Witajcie, kochani, w ten szczególny dzień, Święto Zakochanych. Chcieliśmy złożyć życzenia wszystkim paniom i panom, dziewczynom, chłopakom, którzy się kochają, są razem, słuchacze, czytelnicy, widzowie. Bo walentynki bywają różne. Może być na przykład walentynka przeprosinowa. I taka walentynka właśnie przyszła dla Beaty z Nowego Sącza od skruszonego męża. Pięknie wierszyk napisał. Gdy cię wspomnę, serce pęka. Żyć bez ciebie to jest męka. Tydzień w szopie chyba styka. Sorry za tego chomika. Klnę się na swą własną matkę, że odkupię ci też klatkę. Piękne. Dalej idąc, może być też walentynka ostrzegawcza przed czymś tam. <clears throat> Na przykład: choć w głowie mam piękne chwile razem spędzone, powtarzam po stokroć, spierdalaj, mam żonę. Można i tak. O, i tu jest już taka, mamy tutaj greps walentynkowy od Urszuli z zakładu karnego z Białołęki. Można powiedzieć, że nasz reporter, redaktor, żeby go tutaj przynieść, nadstawiał tyłka. Cytuję. Drę na ścianie każdy dzień, gdy bez ciebie kocham się. Choć to tylko za podatki, jednak kurwa miech od siatki. Nic się nie martw, będę dzielna. Jutro wracam. Twa patelnia. Piękne.
Korzystając z okazji, też chciałbym dziś pozdrowić wszystkich zakochanych i ciągle odbieramy od zakochanych walentynki dla Was i na łamach naszego programu walentynkowego koncertu życzeń przekazujemy Wam tym razem od Joli. Walentynka zrodzona z wyrzutów sumienia. Gdy cię u nas zobaczyłam, zaraz się zauroczyłam. Męską ręką brałeś schab. Już po zmianie kilku dat. Mogłam krzyknąć, nie jedz tego. Żałuję. Ula z Mięsnego. Dotarła do nas też walentynka z bliskiego naszemu sercu Śląska, od Gerarda, dla nieznajomej, którą gdzieś mijał.
Jak żech mijoł cię z roboty, coś wypchało mi galoty. Jak żech stwierdził, że to ciulik, zaprosiłech cię na kulik.
Nadsyłacie różne wierszyki, dlatego ja będę kontynuował. I tutaj jest walentynka platoniczna, a może też i taka, która szantażuje drugą osobę. Nadesłał ją Krzysztof, lat 52. Widziałem cię pierwszy raz w lesie, jak worek ze śmieciami niesiesz. Jeśli zechcesz być moją, o luba, usunę ten filmik z YouTube'a. Tak, następna walentynka. Jest to walentynka od Ani z okienka numer 9, z banku. Choć znamy się długo, prawie 24 lata, przypominam, jutro kolejna rata. A zatem opuszczam was, moi mili, by nie uronić ani chwili.
Odkąd sięgam pamięcią, ze mną dzień w dzień masz święto. Noszę cię na swych rękach i wyznaję twe piękno. Dzisiaj w dzień ten szczególny, pozwól zdejmę opończę. Dzień choć jeden odpocznę, bo się z tobą wykończę. I ostatnia walentynka dzisiejszego wieczoru. Jesteś owocem w mojej kieszonce, jesteś kwiatuszkiem na zielonej łące, jesteś szczotką przy toalecie. Chcę cię poznać, mój facecie. Jesteś słodki jak eklerek, chcę cię zjeść dziś na deserek. Podpisano Krystyna, 68 lat. Kochajcie się wszyscy, chłopcy, dziewczęta, kobiety, mężczyźni.
Jak żech mijoł cię z roboty, coś wypchało mi galoty. Banan. Dobra, jeszcze raz.